Ledwo żyję po prostu. Jak już mówiłam na TikToku, bardzo się przeciążyłam. Weekendy z zajęciami na poradce zdrowienia mi dowalił. W sobotę usiadłam i się po prostu poryczałam. Robiłam na ten temat trochę na bieżąco TikToki dla osób, które są ciekawe, jak to wygląda tak na co dzień. Ledwo oddycham. Mam wrażenie, że wszystko mnie boli. Po prostu każda część ciała osobno i wszystkie razem. Jakby czuję się, jakbym trochę miała grypę, gorączkę. Wszystko to objawy stresowe. Po prostu było za dużo jeszcze rehabilitację na nogi. Obce miejsce, jeżdżenie autem. Dziś już nie pojechałam, bo w takim stanie nie wsiądę za kółko. Całą noc te cholerne bóle i ucisk w klatce piersiowej, nie mogłam spać. Zamieniłam kołdrę obciążeniową na zwykłą. Tak jest ciężka. Strasznie boję się tężyczki, żeby się nie hiperwentylować, a nie mogę oddychać. Nie mogę też spać. Mimo hydroksyzyny. Ale za to odpływam. I nie mogę myśleć. Nie wiem, czy dobrze mnie słychać, bo telefon oparłam o kanapę, bo nie mam siły. Wczoraj już suszyłam włosy, klęcząc na dywaniku z głową opartą o pralkę, bo nie mogłam ustać. Taka koszmarna bezsilność i niemoc i ból. I odpływam, w sumie chyba nic nie czuję, niczego nie potrzebuję. Nawet jak mi łzy lecą, to chyba nie dlatego, że mi smutno, tylko po prostu sobie lecą, tak ciało reaguje.
Jako że czuję potrzebę bycia zawsze mistrzynią świata, wczoraj poszłam na tańce prowadzić i zamiast wychillować i tak jak mówiłam dziewczynom, że jeśli się popłaczę czy coś, to żeby nie brały tego do siebie, bo jestem w epizodzie. I ciężko mi się myśli i trafia w tempo muzyki. W domu się zresztą poryczałam, że sekwencji żadnej nie mogę zapamiętać. Czekajcie, o czym to ja mówiłam? A, poszłam i zrobiłam z nim rekord deski czasowy. 50 sekund. Bo zawsze muszę dać radę. Mam tak dosyć dawania rady, po prostu tak cholernie dosyć dawania rady. Każda porada typu dasz radę wpędza mnie w poczucie, że muszę dać. No i wycieńczyłam organizm tak, że w nocy było co było. No i moje ciało zachowuje się, jakbym na adrenalinie dźwignęła tira. A dzisiaj tylko popijam wodę, mydło mi, nie mam siły pójść po nic do jedzenia, więc nie biorę ketonalu na ból, na pusty żołądek. Tak leżę, nie mam siły się podnieść, mam zawroty głowy. Tak sobie leżę i chciałabym zasnąć, a nie mogę. I odpływam i wracam. Jest mi wszystko jedno, tylko chciałabym, żeby przestało mnie wszystko boleć. To bym sobie w spokoju odpłynęła na trochę. Dzisiaj podwoływałam wszystkie zajęcia. Oczywiście miałam poczucie, że powinnam się zebrać. Ale też nie chcę być nieprofesjonalna w tym, co robię, więc po prostu podwoływałam na razie w tym tygodniu w sumie coachingi i tańce. Mam nadzieję, że odpocznę i że to jakoś przejdzie do niedzieli. Oby, bo czuję się fatalnie po prostu. Dobrze, słuchajcie, bo zaraz mi ręka zemdleje. Trzymajcie się ciepło. Jeśli jesteście już powoli przetłoczeni, to dajcie sobie wypocząć, żeby nie mieć tak, jak mam teraz ja, bo nie warto. Trzymajcie się, pa.